Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. W tym odcinku nauczymy się wymnażać konkretne wyrażenia algebraiczne i ktoś by mógł powiedzieć, przecież ja umiem mnożyć. No i oczywiście nikomu nie zarzucam, że nie umiem mnożyć, ale tak na wszelki wypadek to pokażę, ok? Weźmy taki pierwszy przykład, x dodać sześć razy x minus dwa. I tutaj ważna rzecz, każdy element mnożymy przez każdy. Ja sobie robię zawsze tak, że pierwszy element mnożę przez pierwszy w drugim nawiasie, później pierwszy przez drugi, no a później drugi przez pierwszy i drugi przez drugi. Mnożymy nie tylko przez wartość, ale też przez znak, który jest przed tą liczbą albo niewiadomą. Czyli tak, będziemy mieli x razy x to jest x kwadrat, x razy minus dwa, pamiętam o tym minusie, minus dwa x dodać sześć razy x, czyli sześć x i tutaj mamy plus sześć razy minus dwa, czyli minus dwanaście. Możemy x ze sobą połączyć, sześć x minus dwa x to będzie cztery x, czyli ostatecznie mamy x kwadrat dodać cztery x minus dwanaście. Kolejny przykład to dwa razy x do trzeciej plus y razy trzy x minus sześć y kwadrat. I jeżeli mamy taką sytuację, że jest jakaś liczba i później nawiasy, to ja tę liczbę zostawiam sobie na koniec. Oczywiście można to zrobić też w innej kolejności, bo mnożenie jest przemienne, ale pokażę Wam metodę, którą ja stosuję. Więc tak, dwa zostaje, otwieramy nawias i po prostu wszystko ze sobą wymnażamy. X do trzeciej razy trzy x to jest trzy x do czwartej, x do trzeciej razy minus sześć y kwadrat to minus sześć x do trzeciej y kwadrat, y razy trzy x to plus trzy x y i y razy minus sześć y kwadrat to minus sześć y do trzeciej. I teraz oczywiście gdyby się dało, to moglibyśmy zrobić porządek wewnątrz nawiasu, ale niestety. Tam gdzie nawet mamy x i y, no to one są w innych potęgach, więc niestety, ale musimy zostawić to w takiej formie, w jakiej jest. Czyli wymnażamy przez dwa, będziemy mieli sześć x do czwartej, odjąć dwanaście x do trzeciej y kwadrat, dodać sześć x y i odjąć dwanaście y do trzeciej. Ok, no to żarty się skończyły, lecimy do trudniejszych przykładów. X minus cztery razy x plus cztery, dodać dwa x plus sześć do kwadratu, dodać trzy x plus jeden razy minus trzy x plus jeden. No i tutaj bardzo przydadzą nam się wzory skróconego mnożenia, bo pierwsze wyrażenie to jest a minus b razy a plus b, czyli a kwadrat minus b kwadrat. Będzie to x do kwadratu odjąć szesnaście, następne to jest a plus b do kwadratu, czyli a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat, to nam da cztery x kwadrat dodać dwa razy dwa x razy sześć, dodać trzydzieści sześć.
I ostatnie wyrażenie może nie wygląda na wzór skróconego mnożenia, ale gdybyśmy zamienili sobie kolejność i zamiast napisać minus trzy x plus jeden napisali jeden minus trzy x, no to zobaczcie, że mamy znowu a plus b razy a minus b, czyli będzie to jeden minus trzy x do kwadratu to jest dziewięć x kwadrat. No to łączymy to wszystko ze sobą, też dwa razy dwa razy sześć, z tym x-em to będzie dwadzieścia cztery x, więc ostatecznie otrzymamy minus cztery x do kwadratu plus dwadzieścia cztery x plus dwadzieścia jeden. Polecam też, jeżeli macie problem ze wzorami skróconego mnożenia, żeby przejść do mojego odcinka właśnie w tym temacie, bo tam to wszystko krok po kroku omawiam. No dobra, no to jeszcze dwa trudne przykłady. X minus jeden razy y plus dwa razy dwa x minus trzy y. Mamy tutaj trzy nawiasy i żeby to wszystko ze sobą wymnożyć, no to musimy to zrobić po kolei. Najpierw pomnóżmy ze sobą x minus jeden razy y plus dwa, no pamiętając, że na koniec musimy jeszcze dopisać razy dwa x minus trzy y. Będzie to xy dodać dwa x minus y odjąć dwa, no i razy dwa x minus trzy y. I teraz znowu musimy wymnożyć wszystko przez wszystko, tylko w pierwszym nawiasie mamy aż cztery elementy, więc ostatecznie wynik będzie w miarę długi. Będzie to dwa x kwadrat y odjąć trzy x y kwadrat, dodać cztery x kwadrat, odjąć sześć x y, odjąć dwa x y, dodać trzy y kwadrat, odjąć cztery x plus sześć y. Po co ja was tak męczę, co? Sam nie wiem, ale już zaraz koniec, nie martwcie się. To jeszcze spróbujmy na koniec zrobić jakiś porządek i chociaż dużo jest tutaj x-ów, y-ów, to w zasadzie możemy połączyć ze sobą tylko dwie rzeczy, minus sześć x y i minus dwa x y, bo mają dokładnie te same niewiadome i te same potęgi. Będzie to minus osiem x y. No i ostatni przykład, minus dwa x razy y plus dwa do kwadratu, dodać trzy y razy x minus jeden do kwadratu i odjąć dwa x y razy y minus x. Stosujemy tutaj wzory skróconego mnożenia. Będziemy mieli minus dwa x razy y kwadrat plus cztery y plus cztery, dodać trzy y razy x kwadrat minus dwa x plus jeden, odjąć dwa x y kwadrat, dodać dwa x kwadrat y. Wymnażamy przez te minus dwa x i plus trzy y, będziemy mieli minus dwa x y kwadrat, odjąć osiem x y, odjąć osiem x, dodać trzy y x kwadrat, odjąć sześć x y, dodać trzy y, odjąć dwa x y kwadrat, dodać dwa x kwadrat y. I zobaczmy, że możemy tutaj połączyć tak, to co ma xy kwadrat, to co ma xy i to, co ma x kwadrat y. Ja dla porządku podkreślam to różnymi falkami, wtedy jest mniejsza szansa, że się pomylę. Będziemy mieli, skoro tak, minus osiem x dodać trzy y minus czternaście x y, odjąć cztery x y kwadrat, dodać pięć x kwadrat y. I może na pierwszy rzut oka to może się wydawać jakaś czarna magia i to straszne obliczenia, kto będzie mi kazał takie robić. I faktycznie, te dwa przykłady, które pokazałem na sam koniec, one prawdopodobnie są tak na granicy poziomu podstawowego, ale w zasadzie zawarłem w nich wszystko, co musicie wiedzieć na temat wymnażania wyrażeń algebraicznych i łączenia tego ze wzorami skróconego mnożenia. Więc jak na spokojnie usiądziecie sobie do tego, zatrzymacie i rozpiszecie na kartce, to w zasadzie już raczej nic na poziomie podstawowym Was nie zaskoczy z tego tematu. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. I tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.